Cześć, czołem. Dzisiaj pokażę Ci, jak dodać film wideo na Twoją stronę internetową. Ja akurat mam odpalonego swojego bloga. Będę dodawał to wideo do artykułu, aczkolwiek czy dodajesz wideo do artykułu, czy do swojej jakiejkolwiek innej zakładki, to nie ma żadnego znaczenia, bo procedura jest taka sama. Załóżmy, że, no właśnie, dodajmy to na przykładzie, prawdziwym przykładzie. Jak logować się na pocztę e-mail w Donecie? Ja mam dodany tutaj filmik, e, nagrałem sobie nowy filmik e, o tym, jak skonfigurować Mozilla Thunderbirda na komputerze. E, wchodzę sobie do panelu administracyjnego swoją stronę internetową. Jeżeli dodaję tekst, e, wideo do takiej zakładki tekstowej typu o mnie, czy o firmie, czy, czy, czy nie wiem, pomoc, e, wchodzę sobie zarządzaj zakładkami. Ja dodaję jednak coś na, jako artykuł, więc tutaj wchodzę sobie w swoje artykuły, szukam artykułu, który mnie interesuje, ten jak logować się na pocztę e-mail, edytuję go. I co? Szukam sobie swojego edytora tekstowego, który na pewno dobrze znasz. I w tym edytorze tekstowym, zobacz, mamy to wideo już dodane, ale ja to wideo usunę i dodam je od nowa i pokażę Ci na przykładzie, jak to dodać. Po pierwsze, e, najprostszy sposób, totalnie najprostszy, najszybszy, to jest dodanie wideo prosto z YouTube'a. Czyli wchodzimy na YouTube'a, e, kopiujemy link do naszego wideo, klikamy sobie, ustawiamy kursor tam, gdzie on chce być, czy wypośrodkowany, czy do lewej, czy do prawej. E, ja chcę, żeby to było wypośrodkowane. Klikam wstaw, media, mam źródło, wklejam źródło, automatycznie mi od razu podpowiada wymiary. Klikam OK, pojawił się mój film, scrolluję na dół, klikam zapisz, odświeżam sobie stronę i mam tutaj swój film, który jeżeli kliknę play, to od początku ten play mi leci. Tu mam akurat spis treści. No właśnie, mam spis treści. Ja nie chciałbym, żeby w tym filmie było pokazane to, jak tworzę konto e-mail, opowiadam, jak pobrać Mozilla Thunderbirda na komputer. Chciałbym, żeby przejść do konkretów, a te, do konkretów, a te konkrety mam od drugiej minuty i czternastej sekundy. I teraz tak, jeżeli ja sobie na przykład zrobię tak, że klikam udostępnij, rozpocznij od dwa czternaście, mam tutaj taki link, który pokazuje mi, że zaczyna się to od sto trzydziestej czwartej sekundy, czyli od drugiej minuty i czternastu sekund. Wchodzimy to w, w nasz edytor i zobaczymy, czy to zadziała. Tak? Nie chcę, żeby tutaj wstaw media. Nie chcę, żeby to był tylko film do YouTube'a, chcę, żeby był film do YouTube'a, który zaczyna się od sto trzydziestej czwartej sekundy. Klikam sobie OK, klikam zapisz, wchodzę na stronę, odświeżam, sprawdzam, klikam play i Leci od zera. Muszę to zrobić w inny sposób. Jeżeli bym dodawał jakieś filmy z YouTube'a, z Vimeo, jakichkolwiek innych serwisów, które hostują filmy wideo, wystarczy wkleić linka i to działa. Ale jeżeli ja potrzebuję na przykład teraz rozpocząć od drugiej minuty czternastu sekund, nie klikam, nie wklejam tego linka, bo ten link nie działa. Wchodzę sobie w umieść i pojawia mi się kod iframe. Taki kod, którym tutaj sobie mogę ustawić, żeby rozpoczęło od dwa czterdzieści, dwa czternaście, przepraszam, dwa czternaście, ja wiem, że to jest dwa czternaście, bo przed chwilą to sprawdzałem. Mam cały kodzik, kopiuję sobie ten kodzik iframe, to mogę, mam też inne dodatkowe ustawienia do skonfigurowania. Wchodzę sobie do admina, wracam sobie do swojego filmu. Ja sobie go usunę, będzie łatwiej, pokażę Ci od początku. Oczywiście kursor musi być tam, gdzie film ma być dodany. Klikam wstaw, media i nie, klik, nie wklejam tu źródła, klikam osadź. I tutaj wklejam kod iframe do umieszczenia na stronie. Klikam osadź, klikam OK. Dokładnie to samo co wcześniej, tak? Dokładnie to samo co wcześniej, ale różnica jest taka, że w tym momencie ten film rozpocznie się od dwa czternaście, widzisz? I tutaj w tym filmiku pokazuję, jak tworzyć konto pocztowe. Ok, i to jest dodawanie filmów z YouTube'a. Z YouTube'a, z Vimeo, z jakiegokolwiek innego serwisu, którym zapisujesz swoje filmy i udostępniasz je oso- innym osobom. Możesz też wgrać film na serwer. Możesz grać film na serwer i możesz tutaj umieścić film z serwera na swojej stronie internetowej. Zanim pokażę, jak to zrobić, powiem, czym to się różni. Jeżeli wgrywam filmy z YouTube'a, raz, że mam odtwarzacz z YouTube'a, dwa, że mogę sobie od razu kliknąć w mojego użytkownika, mogę sobie zasubskrybować, mogę sobie to wyświetlić w YouTubie, mogę sobie wybrać jakość. Mam super odtwarzacz YouTube'owski, który jest całkiem fajny, z którego korzysta miliony, jak nie miliardy użytkowników e, i to działa. YouTube. W YouTubie też mogę w łatwy sposób wybrać sobie miniaturkę, tak? Czyli jeżeli na przykład odświeżę sobie stronę, to to, co ja tutaj widzę, zanim nie kliknę play, to jest miniaturka, którą sobie ustawiłem jednym czy dwoma kliknięciami w serwisie YouTube. W, jeżeli dodaję film z serwera, to tej miniaturki już tutaj nie mam. To miniaturką jest moja pierwsza klatka, to co jest na początku. Więc jeżeli na przykład Twój film zaczyna się od jakiejś białej sceny, jest białe tło i dopiero na tym pojawiają się jakieś litery, no to tutaj nie będziesz nic widział, będziesz miał białe, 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 białe tło i dopiero po kliknięciu play zacznie się coś pojawiać. Więc no, generalnie średnio trzeba tą miniaturkę ustawić w kodzie H T M L. Ale dobra, lecimy z tematem. Żeby dodać film na serwer, musimy sobie wejść do administracji i wgrać ten film przez hosting plików. Jeżeli ten film ma kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt mega, spokojnie Ci się to uda.
Aczkolwiek mój film, jak skonfigurować pocztę e-mail, ma siedemset megabajtów. I ja tego pliku już tutaj nie gram, nie wgram w ten sposób. Przed chwilą to testowałem, więc wiem, że mi się nie uda. Pojawi mi się błąd. Błąd, nie wgrano pliku. Więc jeżeli taki błąd się pojawi, najpierw musisz wgrać plik na serwer. Jak to zrobić? Pokazuję Ci w innym filmiku, jak skonfigurować Total Commandera, e, który łączy, umożliwia połączenie się z serwerem i jak taki plik wgrać. Niemniej, jeżeli mamy plik wgrany, ja ten plik mam wgrany, e, daj mi sekundkę, wgrałem sobie ten plik mail Thunderbird M P cztery. Jeżeli wejdę sobie w, na swoją stronę internetową, zrobię ukośnik mail Thunderbird M P cztery, to tutaj pod tym adresem mam wgrany swój film, tak? Ładuje się, ładuje się. Jeżeli Ty ten film masz mniejszy i będziesz grał go przez hosting plików, też wyświetli Ci tu adres U R L do filmu i ten adres U R L do filmu, e, dokładny adres U R L do filmu jest bardzo ważny, bo my musimy go wkleić sobie. My sobie musimy go wkleić tutaj. Zobacz. Jeżeli mam film z YouTube'a, akurat teraz mam dodany przez iframe, to tutaj mamy, o, tu mamy adres do filmu, tak? Eee, to jest adres do filmu, który jest na YouTubie i ja muszę wkleić adres do filmu, który jest na moim serwerze. Czyli wklejam link, lokalizację do filmu, który umieściłem na swoim serwerze. Też mam tutaj oczywiście w miarę. Mogę je sobie zmienić z tych domyślnych na jakieś większe. E, klikam OK i zobacz. Tutaj podglądu nie mam, ale żeby Ci pokazać, że to działa, sprawdzimy to na żywo. Klikam sobie odśwież i zobacz, widzisz zupełnie inne okienko, tak? Tutaj co prawda nie dopasowałem wymiarów do formatki mojego filmu, to jest kwestia zmniejszenia szerokości, zwiększenia wysokości i to będzie ładnie równo dopasowane. Pierwszy slajd, tutaj akurat mi się udało, bo to jest miniaturka filmu, akurat jest pierwszym slajdem, pierwszą klatką. Więc jeżeli klikam dalej OK, to ten film się włącza. Można go przewijać. Niestety tutaj nie mam takiego spisu treści, jak miałem na YouTubie, tylko mam cały film. Nie mam tylu opcji, nie mogę sobie zmienić jakości, mogę sobie tylko pobrać, mogę sobie tylko powiększyć, nie mogę sobie tego zasubskrybować, więc generalnie opcji dużo mniej. No ale co jest ważne? Ważne jest to, że jeżeli chciałbyś zmienić miniaturkę w tym filmie, to musisz użyć kodu H T M L. Ten kod H T M L wygląda w ten sposób. Już Ci to pokazuję na notatniku, który sobie dopiero otworzę. Musisz taki kod H T M L wkleić, przy czym zamiast adres U R L do Twojego miniaturki, to musi być ten adres, który chcemy umieścić. Ja akurat żadnej miniaturki pod ręką nie mam, więc na przykład weźmy sobie, że o, moje zdjęcie będzie adresem, yy, będzie, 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 będzie tą miniaturką. Kopiuję sobie adres obrazu, czyli jeżeli sobie ten obraz wklepę, to tutaj mi się pojawia moje zdjęcie. E, wklejam sobie to między znaki cudzysłowia, czyli tak wygląda finalny, finalny, finalny kod do umieszczenia na stronie. Poster, czyli plakat, e, i między cudzysłowiami, cudzysłowami umieszczamy adres U R L do zdjęcia, pilnując, żeby nigdzie nie było żadnych spacji. Wchodzimy sobie do naszego artykułu, No właśnie, i teraz mamy trochę pod górkę, bo żeby wybrać miniaturkę naszego filmu, musimy poszukać go w kodzie źródłowym. Czyli sobie wchodzimy w kod źródłowy e, i szukamy sobie naszego filmu. Wiem, że jak piszę wideo, to powinno mi gdzieś tu znaleźć. Tak, zobacz. Mam od wideo do wideo, od wideo do wideo mam szerokość, wysokość, mam adres U R L do naszego filmu, czyli to, co nas interesuje, i ten kod stąd wklejam zaraz po wideo. Klikam sobie na, za napisem wideo, wciskam spację i kontrol V, wklejam sobie tutaj e, odnośnik. Klikam OK, zapisuję. O, lampka mi zgasła, chyba się spaliła. Odświeżam i zobacz, moją miniaturką jest teraz moje zdjęcie. Oczywiście ono jest małe, więc jest takie trochę rozpikselowane i bardzo niewyraźne. Twoje zdjęcie powinno być w takich samych proporcjach, takiej samej jakości, jak jest nagrany Twój film. I po kliknięciu play ładuje nam film. Generalnie zachodu sporo. Warto to wykorzystywać na przykład w przypadku filmów, w których na przykład regulamin YouTube'a nie zgadza się na publikację. Nie wiem, jakieś. Nie będę teraz przytaczał, ale czasami nie możemy dodać filmu na YouTube'a, bo YouTube na to nie pozwala. Ja Ci rekomenduję, że jeżeli możesz, to wgrywaj film na YouTube'a, tym bardziej, że YouTube daje Ci darmowy transfer tych filmów. Transfer to jest coś, oprócz miejsca na serwerze, który, który po prostu się zużywa. I tego transferu, jeżeli Ci braknie, to będziesz musiał go dokupić, ewentualnie powiększyć swoje konto hostingowe. To jest raz. Transfer, jeżeli masz film na YouTube, ten transfer jest nieograniczony. Jeżeli masz film zapisany na swoim serwerze, to ten film, ten transfer Ci się wlicza za każdym razem, kiedy ktoś ten film wyświetli, to ten transfer będzie Ci ubywał coraz bardziej. To jest szczególnie ważne, jeżeli ten film nie ma jednego mega, tylko na przykład siedemset, jak w moim przypadku. Więc ja w ten sposób filmu na pewno nie będę miał. Ja chcę mieć film umieszczony w ten sposób, który zaczyna się od drugiej minuty czternastu sekund i ja chcę mieć umieszczony film z YouTube'a, gdzie możesz mnie zasubskrybować, do czego Cię serdecznie zachęcam. No i co? No i to wszystko w takim razie. Ja to teraz to szybko podmieniam. Ciebie zapraszam do subskrypcji, do zapisania się do newslettera, bo warto, bo takie fajne, merytoryczne rzeczy wysyłam często na Twojego maila. Klikam sobie OK, a ja biorę się za nagrywanie kolejnych filmików. Dzięki, do zobaczenia, cześć. Zobaczymy jeszcze, czy działa. Super, działa. Na razie.